We go to a party.
Dzień dobry, dzień dobry. W czwartek, godzina czternasta piętnaście. Ja wyszłam wcześniej z pracy, bo dzisiaj miałam pocztę. I o. I także energia dzisiaj jest, uśmiech jest. Mam wrażenie, że lepiej z tą energią niż wczoraj. Wczoraj się musiałam troszkę tak zmuszać, a dziś po prostu jest. Też ten kolor, powiem Wam, tego dresiku dodaje mi takiej energii, takiego kopa. Więc jadę teraz sobie do sklepu, jadę do zoologicznego i być może do Action, a potem muszę synka odebrać z basenu. Nie zamknęłam drzwi. <laughs> Brawo ja.
E, więc o piętnastej dziesięć Fifi kończy, więc go odbiorę z basenu i wrócimy do domku. Na obiadek już mam przygotowany pyszny barszczyk. Mąż działa w siłowni. Boże, ja myślę, że jak przyjadę, to już będzie ta ściana wymalowana na czarno. Cudownie. Zostanie tylko położenie lakieru z brokatem na tą właśnie część czarną. No i sufit wykładzina i, i super. I już będzie można ym, meblować, układać sprzęty, zamawiać szafę. Także cudownie. Cudownie, cudownie. Dobra, dziękuję. Puścił mnie pan. Miło z jego strony. Czuję się taka nieco głodna. Zjadłam dzisiaj w pracy jakieś siedemset pięćdziesiąt kalorii. Dużo i niedużo. Mam jeszcze w zapasie co najmniej tysiąc. Myślę, że obiad tyle wynosić nie będzie, ale wszystko sobie zważę. Gotuję ziemniaczki. Nie mogę się doczekać tego barszczu czerwonego. Bardzo lubię ten barszcz czerwony z tego mojego Lidla Mixu. Pyszniutki jest. No i zrobiłam tak, jak mama w domu rodzinnym robiła, że y, czasami, y, bo u nas zawsze był barszcz czerwony y, osobno. Osobno ziemniaczki, osobno y, w miseczce był barszczyk. I mama zawsze do tych ziemniaków dawała jajko sadzone, ale czasami było tak, że robiła kiełbaskę. Właśnie zesmażoną na oleju. I jak nie miała jajek, no to okraszała tą kiełbaską. No i ja też tak wczoraj zrobiłam, że kiełbaskę zesmażyłam z cebulką, do tego będzie jajeczko sadzone, no <laughs> smak dzieciństwa, aż po prostu mi tutaj wszystko pracuje i nie mogę się doczekać. No śmiało, czternasta piętnaście to ja sobie rundę zrobię po sklepach. Wejdę sobie tutaj do Pepco, do zoologicznego i do Action. A potem pojadę po synka. I też będę miała w miarę blisko. Ze spożywki chyba dzisiaj nic nie potrzebujemy. Ostatnio robiłam zakupy, więc chociaż może chleb. Pieczywo by się przydało. Ale to może zobaczę. Zobaczę, zobaczę, zobaczę. Jest w Brico od środy promocja na bratki, dziesięć sztuk za dziewięć złotych. Ostatnio z mężem kupowaliśmy za dwanaście. I ta ziemia pięćdziesiąt litrów z szesnastu złotych na dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z kartą mojej Brico, więc opłaca się. Więc być może męża później wyślę do, do tego Brico, żeby podjechał, bo on i tak po południu musi jechać do rodziców, coś tam pomóc, więc już Brico będzie miał niedaleko.
To poproszę go o jakieś dziesięć worków. To się przyda na rozsady, ale też przyda się już do warzywniaka. Tak myślę. No i tak. Tak to dzionek będzie nam mijał. W pracy było super. Szybko, fajnie, efektownie, efektywnie, efektywnie. Także wszystko gra i buczy. O, ja tu chciałam zaparkować, proszę pana. No dobrze, dobrze, to ja zaparkuję tutaj. O, a zaparkuję sobie przodem. Nie ma tego złego. Dobra. To ja wysiadam i idziecie za mną. Dobra, zakupy udane. W domu Wam pokażę, co udało mi się fajnego upolować w Action. Ale teraz szybciutko już jadę po Smyka, bo on już zaraz będzie kończył.
Wow, sałaty mi już tu wychodzą. Sałaty, kalarepka. Mm. Super. A tu mam chyba pierwszą ostnicę. Mm. O, i pomidorki? Nie. Co to jest? Werbena patagońska. Lewkonia też już. Wow, super. Super. No jestem, jestem, już jest prawie siedemnasta. Przed chwilą zjedliśmy obiadek. Chłopcy przetransportowali mój kompostownik w docelowe miejsce, także cudnie. Ja Wam teraz pokażę haul z Action Dealza i Pepco, co tam udało mi się dzisiaj dorwać. Parę rzeczy właśnie miałam na liście, a parę rzeczy wpadło tak mimochodem. Hmm, <laughs> powiem Wam, że podoba mi się dzisiejszy makijaż. Trochę się świecę. Trochę się też tak jakby zważył ten podkład. No, muszę... No dobra, to będę leciała po kolei. W Action kupiłam taki mały zszywacz. Ja gdzieś miałam zszywacz w domu, ale nie mogę go znaleźć po przeprowadzce. A potrzebuję zszywacza i zszywek do tych tasiemek do ogrodzenia, żeby miejscami tam, gdzie braknie mi klipsów, w takich mniejszych zakamarkach właśnie zszyć zszywaczem. I powiem Wam, że taki zszywacz w Action kosztuje cztery złote, a komplet zszywek, i tu jest bardzo dużo zszywek, mm, trzy tysiące zszywek, kosztuje trzy złote. Także no, bajka, po co przepłacać? Dla pieska w Dealzie kupiłam taką kostkę silikonową, tutaj z wypustkami, żeby sobie mogła, wiecie, ząbki tam i dziąsła szorować, a tu można coś włożyć, jakiegoś smaczka. No i pojechałam do Dealza z myślą o tym łóżeczku dla niej, o tym puchatym, pięknym donatku. I to łóżeczko będzie u Filipka w pokoju, dlatego że ona w tym momencie śpi u Filipa na kocyku, a chciałam po prostu, żeby miała takiego donatka. W zasadzie powiem Wam, że nie wiem, jak to powinno wyglądać. Chyba tak. No, chyba tak powinnam wywinąć.
Mhm. Dobra. E, za to łóżeczko zapłaciłam trzydzieści pięć złotych. Ody, chodź tutaj, chodź sobie usiądź, siadaj. Siadaj tutaj, tu, siadaj. O tak. Nie gryziemy tego, tu masz kostkę do gryzienia, proszę. Mm. A tu mam dla Ciebie smaczki. Są smaczki? Zaraz będą. Od jakiegoś czasu szukałam do kuchni takiej łyżki, nie łyżki, tylko szczotki do mycia butelek, ale właśnie z tą taką końcówką gąbczastą. Nigdzie nie mogłam znaleźć i dzisiaj przez przypadek, o proszę, jest jeszcze taka malutka. W Dealzie za piątaka na dziale dziecięcym. Także super. O, świetna. I jest jeszcze malutka część, także fajnie. Okej. W Pepco dla Luny kupiłam. <laughs> E, chciałam samą szczotkę, ale nie było. Był taki zestaw e, do pazurków, więc to akurat będzie miał Filip. A Luna będzie miała szczotkę do czesania włosów, dlatego że jak ją kąpaliśmy ostatnio, <clears throat> to nie, nie miałam takiej szczotki, żeby móc właśnie jej wyczesać ładnie tą mokrą sierść, więc to będzie szczotka dla Luny, a to będą akcesoria dla Filipka do pazurków. I za to zapłaciłam osiem złotych, więc super. Super. Następna rzecz to w Pepco. W Pepco chodziła za mną od jakiegoś czasu taka poduszka serduszko włochacz, bo ja tutaj mam właśnie em, włochatą narzutę, włochate, mm, mówcie, jasie, ale jeszcze chciałam takie dwa serduszka włochate. Niestety nie było dwóch, było tylko jedno, ale jest jedno, też się cieszę. I jedno kosztowało piętnaście złotych, także myślę, że jako dekoracja e, całkiem spoko. Trzeba metkę odciąć. Zostaw, nie gryziemy ołóweczka. Hyc. Nie, nie wolno. Dalej mamy już chyba tylko Action. Tak, Luna. A nie, jeszcze w Dealzie kupiłam jej takie smaczki. Jakiegoś, jakieś kurczaki, w zasadzie gryzaki, bo ona teraz wszystko gryzie, bo ją dziąsła swędzą. I jeszcze takie. To w Action. Te dwa w Action, a to w Dealzie. I z Action mamy jeszcze tak. Zepsuł mi się ostatnio kijek, więc dokupiłam sobie nowy.
Papier do pieczenia. Jedyny słuszny papier do pieczenia w arkuszach to jest właśnie ten z Action. Bardzo lubię. Bardzo lubię. I następna rzecz to taki opryskiwacz mały ciśnieniowy do podlewania moich rozsad. Eee, mam nadzieję, że nie będzie tego ciśnienia jakiegoś nie wiadomo dużo. Ale on kosztował jedenaście złotych. Także zaraz będę podlewać rozsady. I o tym marzyłam. O tym już w tamtym roku marzyłam. Taka solarna fontanna. I ja już to miałam w koszyku w, na Allegro i miałam to sobie zamówić. czterdzieści pięć złotych kosztowało. A dzisiaj w Action pojawiło się za trzydzieści złotych. dwadzieścia dziewięć chyba czterdzieści dziewięć czy dziewięćdziesiąt, jakoś tak. Także cieszę się bardzo, bo planuję w tym roku zrobić sobie takie lustro wodne, czyli coś na zasadzie fontanny. Tak to wygląda. Także super. Mam już pewien pomysł na to lustro wodne, ale no, potrzebowałam właśnie jeszcze tego. I do tego wzięłam sobie taką lilię wodną. A lilia wodna właśnie do takiego oczka, takiego lustra wodnego. Bo to bardziej będzie lustro, aniżeli oczko. I lampka solarna wygląda tak. Tu ma solar, kwiatek i on będzie sobie pływał, a wieczorem ma świecić. A wieczorem ma świecić, także no super. Fajnie, cieszę się bardzo. To ląduje na dół, to ląduje na dół. No i to jest wszystko, co dzisiaj mi się udało kupić. Szczotka leci zielony na dół, szczotka do toalet na dół, śmieci do śmieci. Nie wolno, nie wolno, nie wolno. Nie wolno. Nie wolno mi wyciągać chusteczek ze śmieci. Hmm? Dam ci smaczka, co? Dymek, dostaniesz smaczka, co? Chodź. Chodź. Będzie smaczek. Chodź tu na łóżeczko. Do siebie. Do siebie tu. Do siebie. Nie gryziemy. Do siebie. Tu. Tu chodź. Do siebie. Tu. Tu do siebie. Dupkę trzeba posadzić. O, tak?
Ale to jest zszyte. Podwójnie zabezpieczone te smaczki. Siadaj. Siad. Co ty powiesz na to? To jest fajne? Mm, możesz sobie jeść, no, na łyżeczku. Dobre? Luna? Dobre? Tak? Smakuje? Chyba smakuje. Smakuje? Tak. Słyszycie? Laska. Filipku! Ty masz w pokoju miarkę? No. Mmm, smakuje. Nie masz? No, szkoda. No dobra, to chodźmy nad łóżeczkiem do Filipka. Chodź, chodź. Tam, do siebie. Do siebie, tu pupa.
Powinno być na odwrót.
Luna, tu pupa.
Na odwrót.
Nie wiem.
To powinno być na odwrót, mówię ci.
Nie wiem.
O tak powinno być.
Tu pupa, tu. O tak. Tu piesek leży. No siad. Proszę.
No to fajna wkładasz smaczki. Zostało mi tylko dwa. Wykreślałam, czy ukryło się siedemnaście czasowników w czasie teraźniejszym. Wszys- wszystkie w jednym od
Kto tu tak zajada? Kto tu tak zajada?
dwa, trzy, cztery.
Kto tak zajada? Co to jest dobre takie? To dobry taki smaczek jest?
P,
Taki smaczny.
P, I, po.
No dobrze, ja się przebrałam, byłam w paczkomacie odebrać moje tasiemki i idę jeszcze z godzinkę podziałać z ogrodzeniem, bo ogrodzenie to jest moja działka.
O, super. Mamy trzy nowe tasiemki. Więc ja robię sobie herbatkę. Zabieram statyw. Weszłam jeszcze do sklepu, kupiłam chleb, kiełbaskę dla męża i coś słodkiego do kawki, do herbatki. Kupiłam drożdżówkę, chlebek i kiełbaskę polską wędzoną. Robię sobie herbatkę i idę na dwór. Jeszcze potem będę musiała pójść do Lidla, kupić sobie herbaty. Dzisiaj pokrzywę sobie wzięłam z pracy, bo okazało się, że miałam tam dwie otwarte, ale nie mam już czerwonej, także tutaj do domu. A ja właśnie lubię do słodkich swoich śniadań albo do drożdżówki swoją czerwoną, gorzką, mocno zaparzoną herbatę. Jakoś mi to tak pasuje. To chowam takie ostre. No dobra. To idę działać. Idę działać. Muszę wyjść garażem. Mało kroków mam dzisiaj. Jakieś trzy tysiące może? Cztery. Też pół dnia miałam wyłączony zegarek, więc tak naprawdę nie wiem ile, ale już dzisiaj nie znajdę czasu, aby gdzieś podreptać. Chyba że z pieskiem na pół godziny na przebieżkę. Bo jest całkiem, całkiem przyjemnie na dworze. Ale póki co idę, bo jeszcze tylko jakieś czterdzieści minut będzie widno, więc idę jeszcze podziałać z tym ogrodzeniem. Ale muszę czekać na wodę, na herbatę. Dobra, wypiję później. Zabieram drożdżówkę na kolację i idę w ogród. Piesek, piesek. Ojejku. No i niecała godzinka i jedna jest. A zobaczcie, jaki jest piękny księżyc dzisiaj. Pan Rogalik. Mm.
A my tu sobie y, czytamy z Filipkiem, każdy swoje lektury, prawda?
Hmm.
Filipek, o, jest fanem komiksów Kaczora Donalda. Mamy ich sporo, a i ostatnio też wypożyczamy z biblioteki. Nie? Nie. <laughs> A ja tu czytam tą, bo mnie wczoraj wciągnęła. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Herbatka, pokrzywa i moja piękna sypialnia.